Przemyskich uroczystości byli m.in. świadkowie tragicznych wydarzeń sprzed 80 lat.
Ten transport, ten pociąg, ta lokomotywa wjeżdżała. Moi rodzice trzymali mnie za ręce jako dziecko czteroletnie, dziewczynkę, prawda? Umatuloną, upatuloną, bo to straszny mróz. I ja się wyrwałam wtedy i zaczęłam biec między ten tłum i NKWDzista wyciągnął pistolet, nie pistolet, karabin i chciał mnie zastrzelić. I ja wpadłam w ręce, w ramiona cioci.
Każda z relacji ofiar wywózek na wschód to historia dramatów, często całych rodzin.
Została mama z dwojgiem, trojgiem dzieci. Brat, ja i moja siostra, która niestety tam umarła, została tam. I rodzice mojego ojca, którzy też pomarli i zostali na Sybirze. A my wróciliśmy w 1946 roku, a ojca zabrali do Armii Kościuszkowskiej.
Wszystkie relacje zesłańców łączy jeden wspólny mianownik – wszechobecny głód.
Jechaliśmy prawie 6 tygodni, zajechaliśmy do Chabarowska, Chabarowski kraj, nad Amurem, na granicę z Chinami.
Tam pamiętam, że dziadek mnie nauczył tak, że jak idzie się i jakiś jest kłosek albo coś, żeby zetrzeć na ręce, wydmuchać te plewy i obojętnie jakie ziarno, żeby to zjadać.
Bocznica kolejowa, miejsce przemyskich uroczystości, to jeden z symboli tułaczki tysięcy Polaków zesłanych w głąb ZSRR. Tylko co trzeci z wywiezionych wrócił po wojnie do Polski. Świadków tamtych wydarzeń ubywa każdego roku. Związek Sybiraków w Przemyślu, który przygotował miejskie uroczystości, na początku istnienia liczył 600 osób. Teraz zrzesza ponad 200.